Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestuję Gamepass Crime Boss. Będę y, kraść na dwóch kontach, na tym, gdzie mam Crime Bossa, czyli teraz, tutaj, a potem na koncie, gdzie nie mam Crime Bossa. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Oczywiście omówię Wam plusy Crime Bossa, y, czy jest opłacalny, czy czterysta robuxów to dobra cena, więc pojedźmy sobie znaleźć gdzieś dealera. Miałem to zrobić w formie jednego filmu, ale uznałem, że lepiej to zrobić w formie takiej serii. Więc mamy tutaj dealera. Pierwsza rzecz to to, że mamy dostęp do snajperki. Widzicie, jest tutaj Game Pass Required, więc bez Game Passa tego nie kupicie. Mamy tutaj coś takiego, nie mam pojęcia, jak to się nazywa po polsku, ale tutaj też widzicie, że potrzeba Game Passu i jest to darmowe, dlatego to sobie bierzemy. No, w tym przypadku mamy, widzę na bomby nawet trzydzieści procent zniżki, więc to jest całkiem spoko. I również macie wszystko dwadzieścia pięć procent taniej. Przynajmniej tak pisze jakby na stronie Emergency Hamburg. Do tego, czyli macie zniżkę, może dostajecie jeszcze o dwadzieścia pięć procent więcej, gdy sprzedajecie różne rzeczy i macie coś takiego, jak wejdziecie sobie w telefon, wejdziecie sobie w Criminal i możecie sobie toggle Criminal Gear, Gear. Jak widzicie, macie takie, taki armor, dzięki któremu po prostu dostajecie mniej obrażeń. Również jeżeli będziecie w więzieniu, to spędzicie tam pięćdziesiąt procent mniej czasu, więc myślę, że jest to całkiem opłacalne. Więc najpierw tak, kupimy sobie może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem, dziewięć, dziesięć bomb. I kupimy sobie jeszcze, e, co by tu kupić? Metal Bata, żeby się, żeby się szybciej rozwalało, możemy sobie kupić. I weźmiemy sobie to, żeby rozwalać w, w klubie ten safe, żeby nie używać bombki. Więc zrobimy sobie jakieś takie dwa, trzy kółka i zobaczymy, ile zarobię z Crime Bossem. Potem zaloguję się na drugie konto i zobaczymy, ile zarobię na nim, gdzie nie będę mieć Crime Bossa. Bo przypominam, że macie tutaj dwadzieścia pięć procent mniej płacicie za, za rzeczy i dostajecie wię-, więcej y, pieniędzy za oddanie właśnie złota i tak dalej. Mogłem w sumie jechać do Smugglera, może by miał bombki, ale już sobie odpuszczę, więc będę jechać typową moją trasą. Jeżeli oglądaliście odcinek z najbardziej O P taktyki na zarobek, jeżeli nie, to zapraszam, a jeżeli oglądaliście, to wiecie, jaka to będzie trasa, mianowicie Clothing Store, Osso, Farm Shop, potem sobie jedziemy do miasta, do Tool Shopa, następnie, o, tutaj mamy Vending Machine, to możemy ewentualnie pojechać do Aresa, do Vending Machine'a, Klub, Bank, Gas and Go, Jubiler. Zobaczymy.
To zapewne się jeszcze nie odnowiło. Oczywiście, że nie. To ja w tym czasie zrobię sobie fly małpa me i przelecę się po całej jakby mapie w celu znalezienia automatów. Zobaczmy tutaj, tutaj. Jak widzę, że najbliższy automat to jest właśnie naprzeciwko dealershipa. Czyżby reszta była w mieście? O, jeszcze mamy tutaj jeden. Okej, w tym, w parku. No dobra, czyli mamy tutaj jeden, a tutaj mamy drugi. O, no dobra, czyli będziemy musieli tutaj jechać. A tutaj pewnie jeszcze w mieście będziemy mieli na sto procent jakiegoś vending machine. Okej, przy police station yy, i przy klubie. Okej, więc fajnie nam się to ułożyło. Fajnie i tu już więcej nic nie będzie, bo są chyba cztery automaty. No dokładnie, więc teraz sobie wracam. Czekam, aż się to... Kasy się jakby odświeżą, uzupełnią pieniędzmi. Przypominam, gram na, na prywatnym serwerze, dlatego te zarobki na prywatnym serwerze są mniejsze, ale i tak myślę, że to będzie rzetelny test. Więc widzimy się, jak tu się odnowi. Ja się gdzieś przejadę przy okazji. Może sobie naprawię samochód, to przydałoby się, bo jest mega zniszczony. I zaraz się widzimy. O nie, słuchajcie, pali się farm shop. Czy ja się tam będę mógł dostać do środka? O, drzwi się na szczęście nie palą. Czy ja tam będę mógł wejść, nie tracąc w ogóle zdrowia? Jakoś tak, o, żeby nie wejść w te płomienie, no. O kurde, będzie ciężko to kraść. Uhuhu. No akurat słabo się wylosowało z tym pożarem. Co się stało? Słabo się wylosowało z tym pożarem, no a dobra, nie, nie narzekam. Naprawiamy sobie za trzy tysiące samochodzik. Słuchajcie, czekałem trochę czasu, ale w końcu, w końcu możemy pójść i to zacząć okradać. O, proszę bardzo. I jaki dobry drop na początku. No świetnie. Oczywiście potem sobie odejmiemy koszty. Wow! Aż tak dropnęło? Jeju, już z pierwszego napadu ile zebrałem? siedem tysięcy. No dobra, to szczerze dobrze się zaczyna, ale nie wiem, czy tak będzie. Jeszcze się obawiam, że w Osso nie będzie y, kasy, że jeszcze się też tam nie otworzyła. A nie wiem, może się zaskoczę. Więc no sprawdzimy, jak bardzo się ten Game Pass opłaca. Ale na pewno co mogę powiedzieć, że Crime Boss jest drugim naj, najdroższym Game Passem, bo S E C kosztuje aż osiemset Robuxów, Crime Boss wraz z motocyklami i, tymi, i tym zaawansowanym tuning garażem kosztują po trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, co jest całkiem sporo, to jest całkiem sporo robuxów, szczerze, ale nie wiem, no to jest jakby można powiedzieć taka seria. Sprawdzimy sobie każdy Game Pass dokładniej. Był już odcinek z oceniania każdego Game Passa, ale to było tam, tak można powiedzieć, że na szybko, a tutaj zrobimy to rzetelnie. Zobaczycie dokładnie, co daje każdy Game Pass w rzeczywistości. Oby tam nic mi w ogień nie wpadło. O, dobra. To będzie ciężkie. Okradanie tutaj tego farm shopa. Dobra, teraz sobie przejdę tu. Dobra, ogień mnie nie, nie podpalił. Tu jeszcze jest jedno. No w farm shopie jest dużo banknotów często, które ma mega mało są warte. Na nic. I teraz po tym kierujemy się tutaj na te dwa vending machiny. Może zrobimy sobie vending machine, vending machine, Ares Tool Shop. Szczerze nie wiem, bo pierwszy raz mi się tak wylosowało. Zazwyczaj to automat był tutaj i tutaj. No dobra, no jakoś, jakoś to trzeba zrobić. Najlepiej jakbym na tych czerwonych nie dostawał jeszcze mandatów, też bym był zadowolony z tego. Ale nie wiem, jak to będzie. No jest tutaj nasz pierwszy. O, ja jeszcze się zablokowałem. O, no tak, przecież mogę latać. O, dobra, niech tam sobie leży to Bugatti. O, no i sobie zapiszę, ile mam energoli i ile ciastek, żebym mógł potem to obliczyć. Dobra, i o, okradamy sobie automat. W nim trochę mało rzeczy jest. No dobra, niech będzie. Gdzie mi ta puszka spadła? O, tutaj. Dobra, no to zbieramy dalej. W sumie to pojadę najpierw do Toolshopa, potem do Aresa, potem po tego vending machine'a, pod policję, do banku, do klubu, potem do mm, jakby automatu przy klubie, potem Gas and Go i jubiler. No i potem statek oczywiście. Ej, ładnie sypie, nigdy mi tak nie sypało ładnie. No to się zepsuje, jak zawsze. Na początku leci ci bardzo dobrze, a potem im dłużej okradasz, to tym gorszy drop jest. No dobra, zbieramy sobie Toolshopa, teraz czas na Aresa. Zrobię to, powiedzmy, no właśnie też z dziesięcioma bombkami. Ty, na tyle, ile mi wystarczy. Yy, bombek to tyle zrobię. Tam też kupię dziesięć, żeby nie było. Nie wiem, czy ja mam tam tyle pieniędzy na tym koncie. No dobra, i teraz Ares. Zobaczmy, czy Ares odda. No, ważne, że jest tysiak. To będzie półtorej tysiaczka z tego. No nawet więcej, tysiąc sześćset, więc nie narzekam. No i teraz trzeba dojechać do tego automatu. Mamy tutaj ten automat. Oczywiście sobie go dziabamy. O, No znowu, serio? O, dobra, trafiłem. Trzeba zawsze znaleźć to takie jedno miejsce. Znowu tylko trzy rzeczy są. A nie, cztery jednak. Dobra, to, to dobrze. Dobrze się trafiło, na szczęście. I teraz sobie jedziemy na Police Station. Zmieszczę się tu? Zmieszczę. Jedziemy na Police Station do automatu i będziemy mieli... Wow, i będziemy mieli już trzy z czterech automaty z głowy. O, przegapiłem go. Jeju, zapomniałem. Mówię, już jestem przyzwyczajony do swojej starej trasy. Pierwszy raz mi się tak, tak rozlosowało. No, tutaj, dobra. Bierzemy sobie i co? I tutaj też cztery rzeczy. O, no to dobrze. No to dobrze. Chyba ciastka są lepsze, chociaż nie pamiętam, ale coś się sprzedawało o pięćdziesiąt euro drożej. No pięćdziesiąt euro to w sumie nie robi takiej różnicy. No i teraz czas na najważniejsze, na najdroższe. Mam taką nadzieję. Pierwszą bombkę sobie zużyjemy. Mianowicie okradamy bank. Więc kładziemy sobie bombkę, robimy boom, chowamy się, żeby... O, oj, i tak dostałem mega dużo obrażeń. A dobra, samo mi się to zregeneruje, więc nie ma problemu. No i jak wy będziecie na publiku okradać, to pamiętajcie, zawsze bierzcie złoto na początku. Proszę bardzo, zbieramy sobie całe rzeczy. Całkiem dobrze się trafiło, chociaż nie najlepiej. No na publicznym zawsze jest mega dużo tych rzeczy. I teraz, tak jak mówiłem, czas na klub. Czas na klub. Trzeba sobie tu powoli o, zwolnić przez te fotoradary. O, i tu jest ten automat. To w sumie już teraz go zahaczę. To trzeba trafić o, w to, w to miejsce. I teraz czas na klub. Dlatego wziąłem to, bo oszczędzam na bombce, a to mi się zwróci. Chociaż no jak robię tak mało tur, to nie wiem, czy się zwróci. I cyk, mamy trochę złota, nie za dużo i trochę gotóweczki. I teraz czas tutaj na Gas and Go. Na szczęście w podziemiach nie ma automatu, więc nie trzeba tam schodzić. Można to szybciutko załatwić. Mamy już cztery gwiazdki w ogóle, no w sumie nie dziwię się. Zaraz sobie zobaczymy pod koniec tego kółka, ile zarobię. Ale za każdym razem jest to, są to trochę zmienne liczby. Przez to, że jestem na prywatnym. No dobra, tu nawet całkiem spoko drop. tysiąc pięćset, nie narzekam. Mówię, no początek był wyśmienity, a już się wszystko psuje powoli. Ale i tak dobrze było. I teraz jubiler. Jubiler zawsze pier- na pierwszym kółku był odświeżony, a jak robiłem drugie kółko, trzecie kółko, to musiałem czekać na to wszystko, żeby się załadowało. To jest taki minus jubilera, że mega dużo czasu potrzebuje, żeby się załadować. I co, mamy coś na zewnątrz? Mamy coś na zewnątrz.
Nie za dużo, ale coś tam jest. Oby był diament, proszę. Jest diament! O, dobra. No to dobrze będzie. Jak jest diament, to ja się cieszę. Tylko nie cieszę się, nie cieszę się, że nie mogę w to trafić. Dobra, muszę tego użyć. Bo czasami się nie da w to trafić, to jest denerwujące. Okej, co my tutaj mamy? Ach, ten piękny diament. On chyba dwa i pół tysiąca kosztuje, więc to nie są przelewki. Całkiem niezła cena. O, i weź tu teraz traf. Mm, mega mnie to denerwuje. O, dobra, trafiłem w końcu. No i dobra, cały jubiler okradziony, tyle ile było. To zebrałem. Teraz możemy jechać na doki. Tutaj, tu jest smuggler, sprawdzimy przy okazji, co tam ma. <clears throat> Może miał jeszcze tańsze bomby. Ale żeby był test rzetelny, no to też kupię od, od tego, od zwykłego dealera. O, tu jest siedemdziesiąt, czemu ja pięćdziesiąt jadę? O, źle pojechałem, bo mogłem tunelem pojechać, się zagadałem. Och, że ja, że ja się tu nie rozwaliłem przy tym nowym systemie driftowania. A to Bugatti jest takie szybkie, że jak tym skręcasz, to driftujesz. No i dobra, wjeżdżamy sobie na doki. Hamujemy. O, nawet się przed, prze, przez szlaban przecisnęliśmy. Parkujemy sobie. Ja mam jeszcze Game Passa Atletę teraz jakby. Ale myślę, że jak taki króciutki Game Pass do omówienia, to możemy zrobić na przykład w jednym odcinku dwa Game Passy. Myślę, że to by było całkiem spoko, bo niektóre Game Passy, jak właśnie Atleta, są mega krótkie do omówienia i nie ma co się nad nimi jakoś użalać i rozciągać tego. Mamy dwa, dwie sztabki złota, więc całkiem spoko, ale nie ma żadnej broni, a tu często jest broń. A, to w drugim kontenerze. Dobra, żeby już nie biegać, to ja sobie skoczę tak. I cyk, detonujemy. Oj, za szybko przyszedłem. No i też niestety broni nie ma. Może w następnym ranie będzie, bo tu widzę, że wyjdą mi z tego jakieś trzy rany. No, czyli jeszcze dwa. Może jak, jak będę mieć dwie bomby, a będę potrzebował trzech, bo trzech potrzeba na jedną turę, to wtedy ewentualnie zrobimy test z jedną bombą więcej. Myślę, że to nic nie zmieni. I sprawdźmy, skoro minęła już taka, takie pierwsze kółko, ile zarobiliśmy. Ja obstawiam trzydzieści tysięcy jakby w samych, yy, w samych pieniądzach, bez tego, bez tego złota, diamentów i tak dalej. No i uwaga, U, dobrze trafiłem. Nie, serio, nie sprawdzałem przed. Możecie mi wierzyć. I co, szczerze trzydzieści jeden tysięcy to jest całkiem dobry wynik. Mam nadzieję, że już się Clothing Store zresetował. Że się kasa wzięła. Oj, oj, nie, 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 nie. Niedobrze. No to trzeba tak to. Yy, I co byśmy tutaj wzięli? Co będzie takie najszybsze? B K M M pięć może... No właśnie, Undercover sobie weźmiemy? W sumie? Czemu by nie? Będę mógł przy okazji na czerwonych sobie przejeżdżać. No dobra, no Bugatti wpadło do, do rowu. Mogę je jakoś wyciągnąć, ale niech tam leży, niech odpoczywa. A sobie pojeździmy takim pięknym samochodzikiem. Chociaż nie wiem, czy Dodge'a by nie lepiej wziąć, bo on jest chyba szybszy. Tak mi się wydaje. O, tu coś jedzie. Co się stanie z autem? Co się stanie z autem? Aha. Po prostu. No dobra. Myślałem, że coś więcej się stanie. No to w takim razie ja będę powtarzać te... Będę powtarzać tą czynność. I co? I widzimy się, jak albo wydarzy się coś ciekawego, albo po prostu już na zakończeniu zarabiania z tym Game Passem. Ok, więc minął mi poziom, minął mi crime i zarobiliśmy dokładnie osiemdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden z, z po prostu z obrabywania sklepów. Więc teraz ja podliczę sobie, ile zarobiliśmy. I co? Zobaczymy. A więc z moich obliczeń wynika, że zarobiliśmy około stu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy siedemset jedenaście euro, czyli w przybliżeniu sto siedemdziesiąt tysięcy euro, co jest całkiem, całkiem dobrym wynikiem. Więc teraz przenoszę się na drugie konto, też będę na prywatnym serwerze i zobaczymy, ile tam uda mi się zarobić bez Crime Bossa. A więc jak widzicie, jestem na drugim koncie, na którym mam dosłownie sześć tysięcy. No, mam admina na szczęście, ale nie wystarczy mi sześć tysięcy na nic. Dlatego ja sobie prześlę osiem tysięcy. To mi już powinno chyba wystarczyć. Wyślę osiem tysięcy sobie. Dobra, wysłałem, jest. Więc co, ja sobie zrespawnię w sumie autko. Mm, vehicle, spawn admin i weźmiemy sobie też bullhorna.
Proszę bardzo, jest nasz bullhorn. I co, trzeba pojechać do jakiegoś dealera, ale na spokojnie, bo akurat wszystko się musi znowu zrobić, załadować. Więc tak, kupujemy bomby. O, i zobaczcie, i tutaj też jest większa cena nawet za te bomby, nawet jak jest przecena. tysiąc sto dwadzieścia. To trzydzieści procent to co, to te bomby już nie kosztują tysiąc dwieście? Tylko nie wiem, tysiąc czterysta, co podwyższyli cenę bomb podstawową, czy co? Tu mamy w ogóle yy, automat, warto wiedzieć. Nie mogę żadnych mandatów dostawać, bo serio będę taki spłukany. Więc na spokojnie sobie ze światełkami lecimy. Muszę sprawdzić, tu mam drugi automat przy Adaku. Się trochę niefajnie złożyły, ale dobra, no niech będzie. Nic na to nie poradzę. Sprawdźmy, czy to jest smuggler, czy gdzie. Mam czas, tak jak mówiłem. A nie, smuggler jest w Clothing Store, dobra, to sobie jedziemy tak to do Clothing Store'a. Tu trzeba zrobić nawrotkę. I teraz sobie pojedziemy tutaj. W sumie jakbym nie kombinował, to by szybciej było autostradą. Ale że kombinuję, no to jest jak jest. A w sumie tu też całkiem szybko się jedzie, tutaj tylko dohamowanie. Oj, oj, oj. Dobrze, że nie utknąłem na tych torach. Ale i tak. I tu mamy prosto, bez żadnych światełek drogę. Trzeba smuglera zobaczyć, czy tam będą tańsze te trochę bombki. Żeby ten test był no jak najbardziej rzetelny. Więc nawet cena bomb się różni. Jak widzicie, więc ten Crime Boss jest serio O P. Tak na dłuższą chwilę nawet te tańsze itemy mogą ci się zwrócić. Nawet te tańsze itemy mogą, wiesz, to może być jakieś pięć ciastek dodatkowych. No mam skina Bacona, bo tutaj żadnego skina nie zmieniałem. Nie ma potrzeby. Zobaczmy, czy tutaj będzie może trochę taniej. I osiemset czterdzieści. O! Tam kosztowały te bomby też osiemset czterdzieści. Tylko że tam kupowałem u dealera, a tu u smugglera. Więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. sześć tysięcy sto mi zostało. Ho. No, powiem szczerze, że ciężko. Tam nie będzie też diamentów zapewne. Zapewne mi się nie trafi z diamentami też. No, ale dobra. Sprawdźmy, gdzie mamy dealera najbliższego. Ojeju, żartujecie sobie. Taki kawał mam jechać, żeby jakiegoś dealera znaleźć. Mm, nie podoba mi się to ani trochę. Serio, nikogo nie ma bliżej? Dobra, jeszcze bym szybko się po mapce przeleciał. Sprawdzić, gdzie są te Vending machine. Tu jest jeden. Drugi jest... A, Boże, zapomniałem, gdzie był drugi. A, drugi był przy Adaku, tutaj. Okej, a trzeci? Gdzie jest trzeci? To w mieście już będą te dwa pozostałe. Dam sobie dzień z drugiego konta. Tu mamy trzeciego. O nie, tu trzeba wjeżdżać, żeby się do tego trzeciego dostać. No to będę se le- lecieć co najwyżej tutaj. I czwarty jest... Czwarty jest co tutaj przy harborze? Halo, gdzie jest czwarty? No kurde, to jest jeden w Adaku. Halo, tu jest drugi. No, w mieście i tu jest trzeci przy klubie, dobra. Dobra, dobra, dobra. Tu już mogę sobie dać tu e, vehicle małpa mi, dobra. I jadę pod Clothing Store'a, bo już powinno tam być otwarte. I co? Ja zaczynam okradać i widzimy się najprawdopodobniej no, na podsumowaniu już. Słuchajcie, jest aktualnie druga tura. Robię drugie okrążenie i zapomniałem wam w pierwszym okrążeniu pokazać, ale mamy tutaj dwa diamenty w jubilerze, więc będzie to bardziej opłacalne i może być z tego, może będzie mniejsza przewaga po prostu Game Passa. Zobaczymy. Cieszę się, że są dia- dwa diamenty. W sumie to lepiej dla mnie, bo przy okazji będę mieć trochę więcej pieniędzy na tym koncie, co mi się przyda. Ale no chciałem was poinformować i lecę dalej. A więc już obrabowałem wszystko trzy razy, jak widzicie, nie mam żadnych bomb. Przed sekundą sprzedałem Glocka, zapomniałem jeszcze włączyć nagrywania. Yy, nie tu, tutaj, o. Sprzedałem Glocka za dwa i pół tysiąca. Miałem tylko jednego, więc no, sprzedajemy sobie to i Metal Bata, czyli dostajemy dwa tysiące osiemset. I co my tutaj mamy do sprzedania? No zobaczmy, złoto i to, i tu tylko tysiąc dwieście za złoto, więc widać różnicę w tym. I za złoto zarabiamy dwadzieścia osiem tysięcy osiemset euro, a za biżuterię zarabiamy trzynaście i pół tysiąca euro. Więc zdecydowanie mniej niż wtedy, y, niż z Crime Bossem. I teraz tak, udało mi się zebrać dwadzieścia osiem energoli. dwadzieścia osiem energoli. Jeden energol kosztuje czterysta euro. Więc zarobiłem z samych energoli jedenaście tysięcy dwieście. Całkiem spoko. A ciastek miałem dziewiętnaście. Jedno ciastko kosztuje czterysta pięćdziesiąt.
tysięcy pięćset pięćdziesiąt. Ciastek nie sprzedaję i energoli, ale wliczam je do zarobku. Następnie mam jeszcze sześć diamentów, które przydałoby się sprzedać, więc szybko sobie tam skoczę i sprzedajemy sobie te diamenciki. Tu tylko dwa tysiące za diamenty, więc widzicie, mega się opłaca ten Game Pass i dostajemy dwanaście tysięcy za diaksy. W porównaniu w tam z Crime Bossem zarobiłem siedem i pół tysiąca, mając trzy diaksy, więc jest różnica? Jest. Czy nam już czas leci? Tak. No i zarobiliśmy tutaj jeszcze siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset trzydzieści około z obrabowywania. Więc jak widzicie, no Crime Boss zmienia bardzo, bardzo dużo. Ja teraz poczekam sobie jeszcze pięć minut, żeby mi się, żebym mógł dokładnie obliczyć ten wynik i porównamy sobie, ile zarobiłem. Właśnie straciłem wanted level. Sprawdźmy tak dokładnie siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć. Zauważyłem taką różnicę, że z Crime Bossem na jakby zarabianiu, wiecie, z stacji paliw, chodzi mi o to, co nie? Tutaj z kas. Chodzi mi o zarabianie z kas. O zarabianie z kas, no to tutaj nie ma prawie różnicy. Dlatego, że zarobiłem, moi drodzy, z Crime Bossem osiemdziesiąt tysięcy pięćset sześćdziesiąt jeden, a bez Crime Bossa zarobiłem siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset trzydzieści dziewięć z, z kas, z rozwalania kas. Ale większą różnicę tutaj robi cena sprzedaży, no i no ta cena golda i jubilera, a więc nawet nie muszę obliczać za dużo, no bo miałem pięćset euro, ale obliczymy to sobie, ja obliczę to sobie, mam czas na spokojnie, a więc bez Crime Bossa zarobiłem sto pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt dziewięć, a z Crime Bossem zarobiłem tyle. Więc jak widzicie, różnica jest. Przypominam, że macie też dodatkowy armor, który może się wam przydać przy różnych strzelaninach z policją. A, no i przypominam, że grałem na prywatnym serwerze. Porównałem sobie te wyniki bez Crime Bossa i z Crime Bossem i jestem zdziwiony, bo Crime Boss dał mi niecałe piętnaście tysięcy więcej. Przypominam, że był to prywatny serwer i dlatego może być aż taka różnica, choć nie zmienia to faktu, że powinna być większa różnica. Nie pomyliłem się w żadnych obliczeniach, ponieważ mam sto czterdzieści tysięcy, a wtedy miałem pięćset dolarów.
Więc przychód się zgadza, odejmując koszty jakby, koszty wprowadzenia, koszty kupienia bomby i sprzętów, to to właśnie wychodzi na to, że właśnie zarobiłem około stu czterdziestu tysięcy. Jestem w szoku, że Crime Boss tylko z taką małą różnicą. Ja Wam bardzo dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie również subskrypcję, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu i napiszcie komentarz dla algorytmu. Trzymajcie się, widzimy się już niedługo, cześć, na razie.